Jak wiadomo z różnych doświadczeń historycznych, wojnę łatwo zacząć, bardzo trudno skończyć. Tak samo jest z dyktaturą, tylko jeszcze bardziej. Łatwo jest zacząć łamać prawo, łatwo jest zacząć zagarniać władzę, zawłaszczać państwo, ale dużo trudniej jest ten proces przerwać. A o jego zakończeniu, jeżeli nie wybuchnie rewolucja i dyktatora nie potraktuje w sposób należyty, <clears throat> to w ogóle trudno myśleć. To się praktycznie rzecz biorąc nie zdarza. Nie ma prawie że samoograniczających się dyktatur. Bywają samoograniczające się rewolucje, ale samoograniczających się autorytaryzmów zbyt wiele nie było. Ja już nie mówię o takich szemranych, najgorszych postaciach. Adolf Hitler, dochodząc do władzy, obiecywał solennie, że 2 lata maksimum, jak zrobi porządek i wtedy przeprowadzi wolne wybory. Ale myślę, że od samego początku nie zamierzał tego robić. Niemniej tacy dyktatorzy, których należy ocenić pozytywnie, którzy więcej dobra niż zła wyrządzili swoim narodom, typu Kemal Pasza, typu generał Franco, też nie mogli się zatrzymać. A generał Pinochet zmuszony był w którymś momencie oddać władzę, ale no też zmuszony był. Nie chciał tego. Dlaczego? Bo działa taki mechanizm po prostu, że im bardziej się wchodzi w łamanie prawa, tym bardziej trzeba łamać prawo. Im więcej się narobi świństw, tym trzeba robić bardziej większe kolejne świństwa dla <clears throat> ukrycia albo dla uniknięcia konsekwencji świństw, które się popełniło. I jeszcze my nie jesteśmy na tej drodze w momencie, jak mi się wydaje, tym, który nazywa się w lotnictwie point of no return, czyli tym punkcie bez powrotu. W lotnictwie się tak mówi o tym momencie, kiedy samolot już nie może zawrócić na lotnisko, już musi gdzieś dolecieć do jakiegoś celu. Myślę, że tego punktu, za którego nie ma powrotu, jeszcze nie przekroczyliśmy, ale pędzi Polska pod rządami oszalałego Donalda Tuska właśnie w tym kierunku. Jeżeli chcecie Państwo śledzić, to zdobyć się na jakieś takie odrobinę dystansu badawczego i myśleć nie tylko w kategoriach emocji ludzi, którzy są zniewalani, którzy są, zaraz będą okradani, bo przecież po to się to dzieje i których kraj będzie rujnowany, bo przecież po to ten autorytaryzm jest w tej chwili budowany i po to się rozmontowuje bezpieczniki w państwie, znaczy się. Po to Tusk rozmontowuje bezpieczniki w państwie, żeby umożliwić pomniejszenie Polski, CPK, port kontenerowy w Świnoujściu, energetyka jądrowa, transport kolejowy, wszystko to, o czym wielokrotnie tutaj mówiłem i będę powtarzał obsesyjnie. Ale Jeżeli chcą Państwo to oglądać bez emocji, tylko się czegoś dowiedzieć, no to obserwujcie Państwo Adama Bodnara. Ten człowiek jest modelowym takim przypadkiem właśnie mechanizmu, o którym mówię, wpadania w coraz większe świństwa wskutek <clears throat> konieczności wywinięcia się ze skutków świństw raz popełnionych. Pierwszym świństwem, jakie Adam Bodnar zrobił, było wsparcie dla Bartłomieja Sienkiewicza w bezprawnym wprowadzeniu nowych zarządów do telewizji. Dokładnie wbrew temu, co sam Adam Bodnar w 2016 roku zwalczał jako Rzecznik Praw Obywatelskich, zresztą skutecznie, bo Trybunał Konstytucyjny zabronił czegoś takiego. Pomówiłem o tej sprawie, ja tylko powiem, że w tej chwili dodam, że to nie jest jedyny przypadek, kiedy obecny Adam Bodnar, minister Tuska, dostaje upokarzający merytoryczny łomot od byłego Adama Bodnara z czasów, kiedy tamten był jeszcze prawnikiem. Bo również w sprawie prokuratorów na przykład cytują po prostu prawnicy, <clears throat> tacy krytyczni prawnicy, na przykład mecenas Lewandowski z Ordo Iuris, znajdują i cytują opinie prawne Adama Bodnara, dawnego Adama Bodnara, które suchej nitki nie zostawiają na czynach popełnianych przez Adama Bodnara. Ale dlaczego Bodnar wlazł do prokuratury krajowej? Po to, <clears throat> żeby ukręcić łeb śledztwom, które prokuratory rozpoczęły wobec oczywistego bezprawia, jakim było to pierwsze wejście do TVP i do radia. Co prawda to już nie ma praktycznego znaczenia, bo jak mówiłem, jedno bezprawie zostało przykryte drugim bezprawiem i teraz tam już działają likwidatorzy. Niemniej wyrok sądu referendarza z KRS-u daje pewność, że tam zostało dokonane przestępstwo. Jeżeli zostało dokonane przestępstwo, to ludzie, którzy tam weszli, odpowiadają i Sienkiewicz, który tam wszedł, i Bodnar, który miał do Sienkiewicza zaufanie, odpowiadają za ogromne szkody materialne, które wyrządzili, które narastają z każdą chwilą. Telewizja jest po prostu niszczona. Za ten fragment, zanim wziął się za to likwidator, odpowiada ten niby tam prokurent, czy jak się nazywał ten pan, który tam został wprowadzony. W związku z czym z urzędu prokuratura wszczęła śledztwo i teraz <laughs> pan Bodnar, żeby ukręcić łeb temu śledztwu, wykonał niewiarygodną woltę, to znaczy całkowicie bezprawnie mianował PO prokuratora krajowego, to znaczy prokuratora krajowego, którego jeszcze uznawał do wczoraj, że jest i normalnie go uznawał, no tak samo jak z tą Izbą Karną, z której, Izbą Kontroli Nadzwyczajnej, przepraszam, do której czasem ją uznają, a czasem nie uznają, jak im wygodnie, to teraz nagle musiał pan Bodnar uznać, że prokurator krajowy, który do wczoraj był prokuratorem krajowym, Nagle nie jest prokuratorem krajowym od lat, bo jakoby został przed laty niewłaściwie przywołany ze stanu spoczynku z powrotem do stanu czynności, co jest kompletną bzdurą, a nawet gdyby miał Bodnar prawo odwołać prokuratora krajowego, no to przecież nie może wprowadzić żadnego pełniącego obowiązki, bo nie ma takiej funkcji konstytucyjnej. Może sprawić, powiedzmy, że nie ma prokuratora, nie wiem, coś się stało, trzeba mianować nowego, co może zrobić minister sprawiedliwości po zasięgnięciu opinii prezydenta. To jest jasno powiedziane w konstytucji. Ale minister sprawiedliwości, jak już raz złamał konstytucję, to musi ją łamać coraz bardziej. I tak jest w każdym innym wypadku. Ten gangster z powieści Chandlera, który mówi Marlowe'owi, że z tą gangsterką to jest tak, że muszę zarabiać ogromne pieniądze, żeby smarować tych wszystkich sędziów, prokuratorów, polityków skorumpowanych, których muszę mieć skorumpowanych, żeby móc zarabiać jeszcze większe pieniądze, które muszę mieć, żeby smarować jeszcze więcej polityków, prokuratorów, tylko żeby móc zarabiać jeszcze więcej pieniędzy. To jest ten algorytm. Robię świństwo, następnie robię świństwo dla ukrycia tego świństwa i mogę robić coraz grubsze świństwa i w to brnie władza Tuska. To jest pierwszy z mechanizmów dyktatury. Jak się już wlazło na rower i rozpędziło, to już się nie można zatrzymać, bo się przewraca. I zaczyna teraz sprzężenie zwrotne się pojawić. Do robienia tych świństw ściąga się różnych ludzi, z którymi się jest połączonym tym, co socjologia nazywa brudną wspólnotą. W tej brudnej wspólnocie zależności są obustronne. To znaczy ten szef, ten wataszka, ten jak go tam nazwać, obermafiozo na górze, ojciec chrzestny, wciągnął we wspólnotę swoich rozmaitych pomagierów. Oni są umoczeni, oni już go nie mogą zdradzić, bo wina na nich spoczywa. To jest ten mechanizm, że teraz każdy, kto w tych draństwach uczestniczył, nie może stracić władzy. No tak jedzie dyktatura. Robimy świństwa, za które nam grożą, łamiemy prawo, robimy przestępstwa. Wymieniałem Państwu te artykuły kodeksu karnego, które już zostały połamane. Tam są zagrożenia 3 do 5 lat, a można zrobić łącz, bo jest coraz więcej tych przekroczeń uprawnień. Każde kolejne 3 lata się dokładają poprzednich. No wniosek prosty, nie możemy już stracić władzy, bo pójdziemy do więzienia. Ale również ci, którzy bezpośrednio byli wykonawcami tych przestępstw, mają za zakładnika tego swojego szefa, tego swojego bossa, bo oni Też mają na niego haki i on też nie może w którymś momencie się odżegnać. Jeżeli się wydaje panu Tuskowi, że on tak cały czas, proszę bardzo, nie ma nigdzie na nim <laughs> mojego podpisu, nie ma na niczym, prawda? Nie, nie musi być podpisu. Ty wydawałeś polecenia, jak pan, jeden z lepszych dowcipów Donalda Tuska ostatnio, to jak powiedział, że on, przecież pan Bodnar jest niezależny, ja nie wiem, jak on podejmie. Ładne, takie putinowskie poczucie humoru. Pamiętam, jak Putin mówił, że on by ten wrak Polakom oddał w Smoleńsku, no a niestety prokurator ze Smoleńska się nie zgadza, więc co on, biedny Putin, zrobi? Jest tylko prezydentem, a przecież Rosja jest krajem procedur demokratycznych, konstytucyjnych. Jak prokurator w Smoleńsku powiedział, że nie odda wraku, to co ja biedny mogę? Ja bym oddał. No to mniej więcej takie poczucie humoru wykazał Tusk, opowiadając o niezależności Bodnara. Ale nie, nie musi być podpisów. Oni wszyscy w zamian za to, co robią, oczekują ochrony. Oczekują, że będą chronieni i jeżeli szef ich zdradzi, nawet więcej zdarza się, że w dyktaturach wystarczy obawa, że szef zszedł na psy i może ich zdradzić, to oni sami tego szefa mogą wykończyć. Też tak było. Więc Tusk, wpuszczając Polskę na rower, sam też jedzie na tym stale przyspieszającym rowerze ku jakiejś krawędzi, którą jest obsunięcie się już po prostu w, nie wiem, przemoc, bezczelny zamach stanu, procesy polityczne, Berezę Kartuską. Piłsudski też nie chciał przecież zaczynać, nie chciał, jak sądzę, nie szedł do władzy z przekonaniem, że zaraz będzie wsadzał Witosa i Korfantego i innych do więzienia i że otworzy pierwszy obóz koncentracyjny w dziejach Polski i jedyny, bo tym był obóz odosobnienia w Berezie Kartuskiej, do którego wsadzano ludzi bez wyroku sądu na mocy decyzji administracyjnej lokalnej administracji. Więc tak po prostu wyszło, tak się potoczyło, takie to są mechanizmy. Przysyłam oficerów do Sejmu, żeby rozpędzili posłów. Ci oficerowie potem czegoś po mnie oczekują, zresztą już sam zamach majowy był tego przyczyną. No ale Piłsudski różni się zasadniczo od Tuska, czym to powiem za chwilę. Chcę jeszcze zwrócić jedną uwagę. Jak się robi świństwa, jak się już weszło na tę drogę, na którą wszedł Tusk i całą Polskę wprowadził, to ma się kadry coraz bardziej nikczemne i łajdackie. Bo <laughs> to jest oczywiste, że ludzie uczciwi, jeśli nawet w którymś momencie popierali odebranie władzy PiS-owi i jeśli nawet w którymś się byli gotowi wierzyć, że no, co tam wszyscy ci sprzedajni profesorowie, polecam najnowszy numer do rzeczy, tam jest w poniedziałkowym numerze mój tekst o prawnikach bezprawia, więcej na ten temat. No i ci wszyscy profesorowie stwarzający poczucie przyzwolenia, że konieczność konstytucyjna, nie ma czegoś takiego w konstytucji, Że duch prawa, duch konstytucji wywoływany jak na seansach spirytystycznych przy jakimś wirującym stoliku w TVN-ie, ten duch im dyktuje i że to jest usprawiedliwione, że w imię większego dobra, wyższej konieczności, jaką jest przywrócenie demokracji, musimy łamać demokrację, w imię wyższej konieczności, jaką jest przywrócenie praworządności, musimy odejść od prawa. Nie! To się nie uda właśnie dlatego, że jak się raz prawo złamało, to się jedzie po równi pochyłej. I co uczciwsi ludzie, nawet jeżeli nie mają dość rozumu, to zazwyczaj mają trochę takiego instynktu, może nawet nie instynktu etycznego, ale estetycznego. Ja nie muszę w tym uczestniczyć. Ja nawet dałem na to przyzwolenie, nie ja, to już wcielam się, mowa pozornie zależna, taki profesorek. Ja dałem na to przyzwolenie raz, no bo tego, ale oni przesadzają. Nie, nie. Ja jakieś stanowisko, nie, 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 dziękuję, ja mam. Człowiek, który ma własną pracę, który rzeczywiście coś znaczy, który jest człowiekiem uczciwym, nie będzie w to wchodził. Kto będzie w to wchodził? Wszelkiego rodzaju męty i już czytam i słyszę, jakie to kadry wziął teraz minister Bodnar do pacyfikowania prokuratorów, którzy się nie zgadzają oczywiście na bezprawie, jakie zastosował. No jeżeli prawdą jest, że tam są, tak jak w sprawie telewizji, zaangażowani prawnicy od czyszczenia kamienic, jeżeli tam wykonawcami woli Bodnara rzeczywiście są ludzie odpowiedzialni za śledztwo, prowadzone śledztwo, prawda, skręcone w sprawie Jolanty Brzeskiej, zamordowana tej działaczki, które to było tak prowadzone, żeby broń Boże nie znaleźć żadnych dowodów i dać czas na ich zniszczenie, no to już widzimy, jaki element się klei. I będzie się kleił coraz gorszy element, bo ten lepszy jednak będzie dochodzić do wniosku, że <clears throat> no chyba nie było jednak uzasadnienia dla aż takich działań. Na początku coś tam tak, odzyskać media publiczne, to miało rzeczywiście hasło odzyskania mediów publicznych z mediów partyjnych, żeby je były znowu publiczne, to miało poparcie. Tylko przecież każdy najgłupszy widzi, że już mniejsza z tym to, że po prostu media jednej partii stają się mediami propagandowymi drugiej partii, ale że właściwie zostają zniszczone, a poza tym jak już zostają zniszczone, to już jedno bezprawie, drugie bezprawie, trzecie bezprawie, gdzieś tam się w końcu to Tusk oczywiście jedzie na tym, że ma te swoje 20, może 15% takiego elektoratu zakutego, prawda, takich silnych razem, takich giertychów po prostu, którzy wszystko będą wyli dobrze, jak nawet Tusk wojsko na ulicę wyprowadził, czy kogoś by rozstrzelał bezprawnie na mocy decyzji uchwały sejmowej, prawda, to oni to poprą. Ale ten proces uruchomiony prowadzi zawsze w jedną stronę. No i dochodzimy do naszych tytułowych pacynek, o których już mówiłem. Pacynki po to zostają właśnie, po to być może rozpętał Tusk ten proces. Bo przecież wyobraźcie sobie Państwo, Że <clears throat> Tusk uszanowałby prawo. Pozwoliłby, dobra, niech tam ten Rachoń nadaje codziennie, niech tam w tym info codziennie jeżdżą po nim. On będzie wznosił oczy do nieba i mówił w innych wszystkich stacjach telewizyjnych. No widzicie, co tam się dzieje? Trzeba z tym skończyć. Zgłaszam projekt ustawy. Prezydent jest pod ścianą. Musi przyznać, znaczy byłby pod ścianą, tak? Musiałby przyznać, że no rzeczywiście trzeba, zmiana w mediach publicznych jest konieczna, coś by tam negocjował. Zresztą akurat prezydent tutaj został wyjątkowo upokorzony przez PiS swego czasu, jak zażądał zmiany prezesa Kurskiego na kogokolwiek innego i tym kimkolwiek innym się znowu okazał Jacek Kurski. Także nie miałby powodów, <clears throat> żeby do jakiegoś dealu nie doszło. Ale Tusk tego nie chciał. Dlaczego, to już wyjaśniałem. Żeby właśnie tę brudną wspólnotę zmontować, żeby te pacynki porwać, Hołownię, Kosiniaka i Czarzastego. Zobaczcie Państwo, jak stopień inteligencji tych polityków przekłada się na stopień milczenia. Hołownia w ogóle nic nie zauważył. Pajacuje jak pajacował. <laughs> Lata, prawda, wysyła umyślnego do sądu pracy, żeby mu Izba Pracy orzekała o tym, co jest w kompetencjach Izby Kontroli Dyscyplinarnej. A Izba Pracy ma tu akurat takie samo prawo orzekania jak Izba Wytrzeźwień na przykład. Ale on to robi, wchodzi, to jeszcze potem głupiec kompletny otwartym tekstem mówi, że ustalał składy sędziowskie, prawda, z sędzią Prusinowskim i siedzi w tym po uszy. Kosiniak-Kamysz zniknął tam czasem, wrzucił raz przez ostatni tydzień wrzucił jakiegoś jednego idiotycznego tweeta, że PiS się nie potrafi pogodzić jakoby z wynikiem wyborów i to on to potępia jako Kosiniak-Kamysz. I potem coś tam się pochwalił jakąś nagrodą. Cisza. Nie ma go w mediach, nie istnieje. A Czarzasty? Ktoś z Państwa widział ostatnio sławny sweterek z jeszcze sławniejszą zawartością? Bo ja tego nie widziałem. Bo Czarzasty, on jest w najgorszej sytuacji, bo ma najmniejszy klub poselski i najbardziej nienawistny wobec PiSu elektorat, który jest gotów wszystko wybaczyć, każde łamanie prawa i każde łamanie demokracji, dopóki ich to osobiście nie dotknie. Dotknie, bo też jest taka logika demokratury, czyli likwidatury, która się rozwija, ale to jeszcze chwilę nastąpi. Oczywiście najbardziej powołanym człowiekiem, żeby zorientować się, co się dzieje, jest Hołownia, jeżeli on rzeczywiście liczy na karierę prezydencką. A widać, że kocha sam siebie z wzajemnością tak bardzo, że chciałby być prezydentem, a przecież gdyby myślał, to od razu by musiał pomyśleć, że żeby zostać prezydentem, trzeba mieć 50% plus jeden głos. Więc nie wystarczy mieć głosy tylko tych, którzy ocenią, tych 30% Polaków, którzy pytani przez IBRiS na początku rządów Tuska, czy będzie on dobrym premierem, powiedzieli, że dobrym albo raczej dobrym.
Trzeba sięgnąć po te 40%, które spodziewały się, że Tusk będzie zły albo raczej zły, albo przynajmniej po tych, którzy się w tej sprawie za bardzo nie wypowiadali, chociaż 30, 40, licząc frekwencje wyborcze, licząc, że ci, co odpowiadali, nie mam zdania, to również ci, co nie głosują, no nie, no trzeba jakoś wyjść, trzeba sięgnąć po inny elektorat, ten, który patrzy w różnych stadiach zdziwienia i grozy na to wszystko, co się dzieje. No ale pan Hołownia jest tak mądry, że ma tak pełno w głowie, że cud, że mu się jeszcze nie zaklęsła czaszka, szczerze mówiąc, do środka od tej próżni. On chyba wierzy w to, że <laughs> podobno mu Tusk obiecał, że go poprze jako kandydata wspólnego koalicji na prezydenta i myśli, że to mu załatwi coś. Kosiniak-Kamysz jest mądrzejszy, a Czarzasty jest najmądrzejszy, bo tu jest oczywiście wariant teoretyczny. Jest taki wariant teoretyczny, że nie ze względu na uczciwość, o którą ich nie podejrzewam, tylko ze względu na instynkt samozachowawczy, pacynki jeszcze mają moment, kiedy mogą się nie dać porwać. Kiedy się mogą nie dać zbuntować. Gdyby teoretycznie na przykład Trzecia Droga zgłosiła teraz albo Lewica wniosek o wotum nieufności dla Adama Bodnara, albo przyłączyła się do wniosku zgłoszonego przez PiS. No, mówiąc tutaj to od narracji, to się zawsze jakiegoś specjalistę znajdzie, tak jak od prawa, który ja wam zawsze wszystko zaśpiewam, prawda? Tak jak ja wam zawsze znajdę jakąś wykładnię, mówiąc, przekładając to na język Adama Bodnara. Więc można napisać do tego narrację, że owszem, nasi wyborcy głosowali przeciwko trzeciej kadencji PiS, ale nie głosowali za dyktaturą, ani demokraturą, ani likwidaturą, ani jakkolwiek nazwać, że to tak nie może być, że popełniono błędy z nadgorliwości, renegocjujemy, krótko mówiąc, umowę koalicyjną. Może na przykład niech Kosiniak-Kamysz jednak zostanie premierem, albo niech zostanie Czarzasty premierem, a może coś, a może przynajmniej dać wyraźny sygnał, nie damy się wziąć na zakładników w budowaniu bandyckich rządów, bo Tusk obiecujący, no to tylko rach, ciach, ciach, szybko rozstrzelamy wszystkich, prawda, zniszczymy, odzyskamy państwo. No z tym rozstrzelaniem oczywiście on tak nie mówi, to sobie zażartowałem, ale rach, ciach, ciach to załatwię pisowców i potem będzie pojednanie. No to warte to samo, co ta zapowiedź, którą już cytowałem, klasyka dyktatorów, że ja tylko tu na 2 lata, prawda, muszę nadzwyczajny porządek wprowadzić, żeby przywrócić porządek po porządkach weimarskich, a potem zrobimy uczciwe, wolne wybory. Mówię, to jest teoretyczny wariant. Czy takie pacynki są się w stanie zbuntować? Z jednej strony, no wydaje się, że Pan Stanisław Gucwa jako szef ZSL-u był bardziej autonomiczny względem Jaruzelskiego czy Gierka, czy kiedy tam on urzędował, niż dzisiaj pan Kosiniak-Kamysz jako lider PSL-u wobec Donalda Tuska i Platformy Obywatelskiej. Ale z drugiej strony, gdyby oni byli przecież tak całkowicie spacyfikowani, to w ogóle by nie poszli do wyborów i w ogóle PiS by wygrał te wybory, bo byłaby jedna lista. Dopiero upór, z jakim nie dawali się zepchnąć pod próg wyborczy i zniszczyć Tuskowi, sprawił, że Tusk miesiąc przed wyborami, pamiętacie to Państwo jeszcze? Miesiąc przed wyborami zrobił zwrot przez rufę, zostawiając oczywiście na lodzie wszystkich krzykaczy z Gazety Wyborczej, którzy tam krzyczeli, że tylko jedna lista, że Hołownia, Kałownia, agent Opus Dei i tak dalej. Nie, okazuje się, że jednak właśnie głosujcie na trzecią drogę, bo tylko... I ten zwrot rzeczywiście zadecydował, więc no, w jakimś tam charakterem czy jakimś instynktem samozachowawczym się ci te liderzy tych, jak Państwo nie lubią słowa pacynki, to niech będzie z tych stronnictw sojuszniczych, się kiedyś wykazali. Więc może nie jest to tak zupełnie teoretyczne, tak jak filmik, który nagrywałem o Duda Tygrysie, pozostaje, wydaje się, jakąś tam akademickim teoretyzowaniem politologicznym. No ale ci ludzie, Kosiniak, Hołownia i Czarzasty, powinni sobie zdawać sprawę i chyba sobie zdają sprawę, że już niedaleko ten point of no return jest i już jak będą próbować podskoczyć Tuskowi za miesiąc, jak on dalej będzie tak robił, to usłyszą, ale ty też będziesz siedzieć. Siedź cicho, wypełniaj moje rozkazy, bo jak nasza mafia straci, znaczy mafia, no, nasz obóz demokratyczny, prawda, oni to tak nazywają. Nasz obóz demokratyczny straci władzę, to też pójdziesz siedzieć. Co z tego dalej będzie? Udawałbym mądrzejszego niż jestem. Dynamika zdarzeń jest fatalna i jak sądzę oparta albo na znaczy myślę, że w ten czy inny sposób Tusk opiera się, tak jak wszyscy niestety najwięksi łajdacy w naszej historii, na przekonaniu, że ostateczna decyzja nie zapadnie w Polsce. Że to nie Polacy będą decydować, że to caryca zadecyduje, Unia Europejska, kanclerz Niemiec. To jest ważne. Polaków on tutaj spacyfikuje, a jeszcze potem powie, że uratował nas przed inwazją, prawda, i w ogóle byłoby jeszcze gorzej, gdyby on nas za mordę nie wziął, jak to kult Jaruzelskiego przecież opiera się na tego typu konstrukcji myślowej, ale zakłada, że tutaj wywinie się, bo czy to w drodze interwencji miękkiej, czy interwencji silnej, zadecydują ci, z którymi on ma lepszy układ. To jest ta zasadnicza różnica między Piłsudskim, o którym niewiele dobrego o jego działalności po roku XXI mogę powiedzieć, ale to jest zasadnicza różnica rzeczywiście. I też czy nie, sprawiająca, że nie ma symetrii, którą się często buduje pod wieloma względami uzasadnionej między Kaczyńskim a Tuskiem. W tej jednej zasadniczej sprawie symetrii nie ma. Dokąd to doprowadzi, nie wiem, ale dźwięczy mi pod czaszką to powiedzenie, że co cię nie zabije, to cię wzmocni. Czy Tusk jest nas w stanie zabić? W sensie państwowości? Nie sądzę. No więc musimy wyjść z tego doświadczenia wzmocnieni w jakiś sposób. Gdyby Niemcy, na których on liczy, gdyby eurokraci, na których on liczy, byli naprawdę tak sprawczy, tak sprawni, tak mądrzy i skuteczni, to przecież nie doprowadziliby do upadku Unii Europejskiej, która się chwieje w posadach, sypie, rozwala i zaraz zacznie się rozpadać. Dlatego zawsze mówię uparcie, żaden polexit, pol-escape. Uciekać z walącej się konstrukcji, z walącego się więzienia narodów, które tam próbują Niemcy zbudować. Gdyby Niemcy byli tacy sprytni, to przecież swojego własnego kraju nie doprowadziliby do tego stanu. Zamierzam ten film zawiesić w poniedziałkowy poranek, właśnie w ten poniedziałek, kiedy jest zapowiadana kulminacja protestów społecznych w Niemczech. Protestów przeciwko tej polityce, której Niemcy się trzymają uporczywie, polityce neoimperialnej, szkodliwej dla Polski, ale szkodliwej też dla Niemiec, dla której nie mają żadnego innego wariantu. Krzyczą, że tutaj zdelegalizować AfD, żeby nikt z nimi nie mógł wygrać. No, <laughs> nawet gdyby zdelegalizowali AfD, a podobno jakieś nowe partie są zapowiedziane, które pewnie szybko zyskają popularność kosztem tych umoczonych w rządzenie, to nawet jeśli nie wygrają wyborów, nie będą mieli z kim przegrać wyborów, to nadal nie mają pomysłu, jak wyjść z tego cugzwangu, kto zna niemiecki, to niech wytłumaczy, w który swój kraj wprowadzili. Więc nie są to jacyś tam demiurdzy na miarę carycy Katarzyny rzeczywiście dzisiaj, którzy nam zagrażają, tylko nieudacznicy i frajerzy, z pomocą których nas Tusk jako Polski wolnej państwa rosnącego w siłę nie zabije. A skoro nie zabije, to wzmocni. No, daj Boże. Amen.